Wibracja dnia na piątek, szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wibracje budujące to szóstka, trójka i ósemka. Wibracje pośrednie to dziewiątka z ósemką, a wibracja docelowa to ósemka. Natomiast cóż dzisiaj dziać się może? Mamy Mikołaja, mamy bardzo mocną ekspozycję dziewiątki w domu trzecim, więc dla niektórych te prezenty mogą być bogate. Niektóre osoby powinny spróbować dzisiaj swojego szczęścia w grach losowych i za to wszystko tutaj trzymam kciuki, ale z pozostałych rzeczy. Dziewiątka w domu ósmym. Dzisiaj uważajcie na zguby, bo możecie puścić los i zgubić los, więc na to gdzieś tam bierzcie poprawkę. Dalej też dobrze jest dzisiaj zrobić coś dla swojego ciała, bo to się dobrze utrwalać będzie. Kolejna ważna sprawa to szóstka w domu ósmym, czyli dzisiaj nie wtrącamy się w cudze sprawy. Jak się kłócą, niech się kłócą, wy się trzymajcie od tego jak najdalej. Ale też dzisiaj będzie taki dzień, gdzie wiele osób będzie Wam zawracało głowę, że tutaj powiedzmy moja sprawa, mi załatw, mi zadzwoń, mi pomóż, mi to, mi tamto. I tutaj, szanowne wibracje, trzymajmy się dzisiaj swoich priorytetów. To mam zaplanowane, to to robię w pierwszej kolejności. Jeżeli inne osoby wtrącają mi się w moje sprawy, to tutaj niestety, ale powinny poczekać. Więc tutaj nie bójcie się być takim dzisiaj zdrowym egoistą, w sensie takim, że swoje sprawy załatwiajcie dzisiaj w pierwszej kolejności i za te pozytywne załatwianie tychże spraw i za dobre pie-, i za dobre prezenty w dzisiejszym dniu trzymam kciuki. Polecam serdecznie. Dobra wróżba, Sylwester Chordecki. Do zobaczenia.